Pasterskie Słowo.
W szóstą niedzielę zwykłą w modlitwie dnia prosimy Boga: Boże, Ty chcesz przebywać w sercach prawych i szczerych. Daj, abyśmy z pomocą Twojej łaski stali się godnym mieszkaniem dla Ciebie. W tekście modlitwy zawarte jest jasne pouczenie Kościoła, naszej Matki, że mieszkaniem Boga na ziemi jest ludzkie serce, a mieszkaniem godnym Boga, w którym Bóg chce przebywać, jest serce prawe i szczere. Z tekstu przebija również przeświadczenie, że takiego serca prawego i szczerego, godnego Boga, nie jesteśmy w stanie sami o własnych siłach kształtować. Stąd prośba o Boże wsparcie. W dzisiejszej liturgii Bożego Słowa myśl przewodnią stanowi pouczenie na temat doniosłości przestrzegania przez człowieka Bożych ustaw. W zestawieniu ze słowami powyższej modlitwy nie trudno się domyślić, że postawa zachowywania Bożych pouczeń stanowi nieodzowny element trwałego fundamentu dla kształtowania serca prawego i szczerego. Bez uszanowania Bożych przykazań, Bożych podpowiedzi nie jesteśmy w stanie wznosić w swym wnętrzu mieszkania godnego Boga, czyli takiego, w którym będzie chciał przebywać. Mając tego świadomość, psalmista wyjaśnia, że Bóg po to dał swoje przykazania, by przestrzegano ich pilnie, i wyraża życzenie, aby jego drogi zmierzały niezawodnie ku przestrzeganiu Bożych ustaw. Albowiem błogosławieni, czyli szczęśliwi, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem pańskim, którzy zachowują Boże pouczenia i szukają Boga całym sercem. Realizacja takiego życia na miarę Bożego pouczenia nie jest rzeczą łatwą i przekonujemy się o tym stale w naszej codzienności. Syracydes wyraźnie nas jednak przekonuje, że jest rzeczą możliwą. Jeżeli zechcesz, stwierdza, zachowasz przykazania. Trzeba więc najpierw chcieć i tę wolę życia Bożymi przykazaniami Syracydes stara się w nas obudzić. Dlaczego żyć według Bożych przykazań? Odpowiada, ponieważ wielka jest mądrość Pana, potężny jest władzą i widzi wszystko. Oczy Jego patrzą na bojących się Go. On sam poznaje każdy czyn człowieka. Nikomu nie przykazał być bezbożnym i nikomu nie zezwolił grzeszyć. Psalmista zachęca nas do tego, by prosić Boga o wsparcie. Sam woła do Boga: czyń dobrze swojemu słudze, aby żył i przestrzegał słów Twoich. Naucz mnie, Panie, drogi Twoich ustaw, bym ich przestrzegał do końca. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Jest też w modlitwie psalmisty prośba o łaskę podziwu dla Bożego prawa. Otwórz moje oczy, prosi, abym podziwiał Twoje prawo. Myśl tu zawarta nie jest bynajmniej drugorzędną. Przecież o wiele łatwiej pragnąć tego wszystkiego, co jest przedmiotem naszego podziwu, zachwytu. I tego nam dziś bardzo potrzeba. Zachwytu, zauroczenia się radosną nowiną, Ewangelią naszego Pana i Zbawiciela. By łatwiej było nam Ewangelią żyć, trzeba się nią zachwycić. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian zwraca nam uwagę na tajemnicę mądrości. Mądrość ukrytą, to znaczy mądrość od Boga, której nie pojął żaden z władców tego świata. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Chodzi o właściwe wartościowanie rzeczy przemijających i ulotnych i tego, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, a co Bóg objawił przez Ducha. Mamy tu podpowiedź jeszcze jednego warunku, którego domaga się życie Bożymi przykazaniami. Trzeba wartościować Słowo Boże ponad wszystko. Ono jest duchem i życiem, jak przypomina dzisiejsza aklamacja przed Ewangelią. Trzeba, by jak w życiu Jezusa Słowo Boże było nam pokarmem, zgodnie z pouczeniem świętego Piotra, że trzeba nam bardziej słuchać Boga, aniżeli ludzi. I dopiero w takim kontekście pełniej i głębiej wybrzmiewa nam zapewnienie Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, że nie przyszedł znieść prawa ani proroków. Mocniej brzmi Jego pouczenie na temat znaczenia w naszym życiu wypełniania przykazań z całą sumiennością i radykalizmem. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj. A ja wam powiadam. I następuje podniesienie poprzeczki, by się nie gniewać na bliźniego, by bliźniego nie obrażać, by nie patrzeć pożądliwie na kobietę, by nie oddalać swej żony i nie brać za żonę oddalonej, by nie składać żadnej przysięgi i nie krzywdzić nikogo swą mową. Co więcej, Szczególnie trzeba wziąć sobie do serca apel Jezusa, by uczyć wypełniać przykazania nasze dzieci i tych, którzy się pogubili na ścieżkach życia. Ktokolwiek zniósłby jedno z Bożych przykazań, mówi Jezus, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. I można dodać, bo za życia na ziemi ma dla Boga serce prawe i szczere, w którym Bóg znajduje upodobanie.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Powtórka w niedzielę o dziewiątej czterdzieści pięć.